Witajcie widzowie, z tej strony Macieejo. To jest piętnasty odcinek naszej wspólnej minigry. Nasz aktualny stan to jest zarobione tysiąc pięćset czterdzieści pięć golda i zebrane sześć milionów pięćset dwadzieścia pięć tysięcy kredytów, nie wydając ani złotówki. Oczywiście mamy również zebrane wszystkie skrzynki. Teraz codziennie pozostało nam farmić prezenty, zbierać kredyty i polować na paliwko. Czym więcej paliwka, tym więcej prezentów. Czym więcej prezentów, tym więcej kredytów. Przy okazji chciałbym Was zaprosić, dzisiaj około siedemnastej będziemy grali w Amonga, jeśli zbierze się minimum dziesięć osób. Także jeśli lubisz tę grę i masz jakieś doświadczenie, to zapraszam. Jeśli nie masz, to również możesz spróbować. Każdy jest mile widziany, byle była kultura i trochę myślenia, bo ta gra jest jednak taka taktyczna. Trzeba mieć dobry humor, być pozytywną osobą i być taką trochę sprytną osobą. Nasi sojusznicy dali nam rozkaz zneutralizowania wrogiego patrolu. Czy mamy zacząć natychmiast? dziesięć paliwa to jest zbyt dużo, rezygnuję z tego. Załoga postanowiła ocenić sytuację i dokładnie się przygotować. Po zebraniu informacji tankowcy zastawili zasadzkę, wróg upadł bez walki. Dostajemy dziesięć golda, super pięknie, zarobek życia. No i polujemy na prezenty. Może tą misję zbiorę? Może wpadnie jakieś dodatkowe paliwo? Czy to cysterna złomu? Nie, to ranny pustkowiarz. Pomożesz im? Opatrujesz jej rany w samą porę. Ona ci dziękuje i opowiada szaloną historię o tym, jak się zraniła. trzysta expa, tyle co nic. My potrzebujemy kredytów, potrzebujemy złota. Mało prezentów się dzisiaj pojawiło na tym koncie. Lipa. Prezenty są daleko. Dużo trzeba czasu na to tracić. Załoga zauważyła żołnierza. Żołnierz zaproponował układ. Milion kredytów w zamian za sekret. Czy przyjmujesz ofertę? Szczerze, tutaj można maksymalnie wygrać trzysta golda. Ja ostatnio to miałem i nie dostałem golda, więc nie będę ryzykował. Jednak milion kredek jest mi potrzebny. Żołnierz zdenerwował się. Zanim odszedł, wręczył tankowcom kopertę i zniknął. W kopercie znajdowało się kilka złotych monet. No i dostajemy dziesięć golda. Po raz kolejny. Niesamowity zarobek. W G dzisiaj mnie rozpieszcza. Przejeżdża czołg nieznanego modelu. Nagle się zatrzymał. Wygląda na to, że coś z nim jest nie tak. Cysterny kłócą się o coś przy torach. Podjeżdżasz do nich? To aliancki prototyp. Wygląda na to, że mają problem. Silnik się zepsuł, twoja załoga pomogła w naprawie. Alianci dali ci trochę paliwa, plus pięć paliwa. Akurat to jest spoko nagroda. Paliwo zawsze się przyda.
Pójdziemy może w tym kierunku. Można wystarczy paliwa, chociaż tutaj będzie stykowo. Dokładnie. Oczywiście my sobie ładujemy paliwo w sklepie. Codziennie można trzydzieści pięć paliwka odebrać. Mam nadzieję, że wszyscy z Was o tym wiedzą, bo ja z tego korzystam od pierwszego dnia i bez tego nie byłbym tutaj, gdzie jestem. To jest naprawdę ogromny przypływ paliwa. Te paliwo dzisiaj coś się laguje, więc chwilę trzeba poczekać, aż wpadnie na konto, ale na pewno na konto wpadnie, tylko z lekkim opóźnieniem. W ramach przerywnika przypominam o tym, że jest również event klanowy cały czas i mamy wciąż miejsca w trzecim klanie. Jeśli szukasz klanu, link do Discorda w opisie tego filmu, tam odbywa się rekrutacja. Nie czekaj, bo nagrody przepadają, sztabki przepadają i nie zdobędziesz czołgu. Dobra, jest już paliwo? Wciąż nie ma. Wejdę jeszcze raz do sklepu. Poklikam tutaj, żeby było, że przyjąłem to, bo to się czasami buguje. Nadal nie ma. Dobra, teraz jest, zajebiście. Oddalamy sobie mapkę, żeby było lepiej widoczne wszystko. I polujemy na prezenty. Tu jest jeszcze jeden, super. Przez radio kobieta medyk bojowy prosi o pomoc w transporcie rannych, ale to dla niej długa droga. W pobliskiej wiosce można dostać paliwo na drogę. Czy jedziemy? Oczywiście, że tak, trzeba pomagać. Załoga pojechała do wioski, aby zdobyć paliwo i pomóc w transporcie rannych. No i dostajemy czternaście paliwa, więc opłacało się. Mamy teraz czym wrócić po kolejne prezenty. Twoja załoga zaczyna wyglądać na zmęczoną, jakby potrzebowała trochę zabawy. Ładowacz sugeruje zbudowanie zbiornika z piaskiem. Zgadzasz się? Budujesz pełnowymiarowego Shermana. Piasek wpada wszędzie, a ty zużyłeś paliwo na jego poszukiwanie. Ale twoja załoga jest zadowolona. Tracimy trochę paliwa, wpada trochę expa, ale nas to nie obchodzi. My potrzebujemy prezentów. Potrzebujemy ich jak najwięcej. No i trochę ich zbierzemy. Kredki cały czas wpadają. Tutaj trzeba pójść naokoło, trochę słabo. W oddali pojawiła się flaga. Wtedy załoga zauważyła ciężarówki. Z tyłu są jakieś pudła. Alianci nadają przez radio, że to cenny ładunek należący do wroga. Czy go przejąć? A tak, zaczekaj. Wygląda na to, że nikogo tu nie ma. Ciężarówki wyglądają na dawno porzucone. Pudła są puste, to nie twój dzień. No i tracisz pięć paliwa. Nie ma prezentów w oddali, także pójdziemy tutaj, może to wydarzenie nam da jakieś dodatkowe paliwo. W oddali widać czołg sojuszniczy, pochłonięty ogniem i dymem. Czy badasz?
Podchodzisz bliżej i widzisz grupę tankowców rozpalonych przy ognisku. Ich tankowiec jest w porządku. Dzielą się jedzeniem i napojami, zanim ruszysz dalej. Ale nie dostajemy nic. Na górze są aż cztery prezenty. Pójdę w tamtym kierunku, ale paliwa raczej mi nie starczy. Także dużo to nie zmieni. Ale zawsze to będzie bliżej jutra. Zobaczmy nasz dzisiejszy dorobek, który raczej nie jest dobitny. dwadzieścia złota, pół bańki kredytów, trochę expa, całkiem sporo jak na tą minigrę. Doładowanie, certyfikaty. Powiedzmy, że w miarę dobry dzień, na pewno lepszy niż wczoraj. Na dzisiaj to wszystko. Dzięki za oglądanie. Zostaw łapkę w górę, subskrypcję. Zapraszam na mojego Discorda. Tam budujemy największą polską społeczność. Życzę Ci miłego dnia. Pamiętaj, dzisiaj siedemnasta gramy w Amonga. Jeśli lubisz i znasz tę gierkę, zapraszam na Discordzie. Dzięki za oglądanie i siemaneczko.